Brawo! Teraz mięśnie bicepsów możecie zobaczyć, mięśnie pleców. To, co panie pewnie interesowało, mięśnie pośladków. Dwugłowe, teraz czworogłowe uda, te mięśnie z przodu. Mięśnie piersiowe, mięśnie tutaj naramienne. Teraz tak zwane czwórki pokazuje Jacek. Brzuszek. Brawo! Jeszcze tutaj dodatkowo. Możecie zobaczyć z bliska, jak to wszystko się prezentuje, jak tutaj jest mało tkanki tłuszczowej, wody. Są same mięśnie. Zawodnik jest posmarowany specjalnym bronzerem, który jest dosyć drogim dodatkiem, jeżeli chodzi o tutaj zawody. On daje takie właśnie ładne tutaj pokrycie sylwetki, błyszczy. Jeszcze raz podkreślam, Jacek Bociarski, czwarte miejsce na Mistrzostwach Polski w kategorii 85 kg. Niewiele zabrakło do pudła, chociaż byli tacy, co twierdzili, że powinien być Jacek trochę wyżej. No ale niestety, to jest sport sylwetkowy, tutaj no nie wszystkie oceny wszystkich ludzi się zgadzają. Ostatnio wygrał zawody w Kunicach, gdzie miał jeszcze lepszą formę. Nasz radomianin rodowity, w tym roku nie ściągaliśmy żadnego kulturysty, mamy tutaj na miejscu człowieka, który prezentuje odpowiedni poziom, formę. Pierwszy raz przed taką szeroką publicznością może się tutaj zaprezentować. Mam nadzieję, że docenicie gromkimi brawami tutaj jego formę. Tutaj proszę zwrócić uwagę na mięśnie naramienne, jak są bardzo mocno poprążkowane. Jest to bardzo trudne do osiągnięcia, świadczy to już o naprawdę wysokim przygotowaniu, o tym, że zawodnik już nie ma praktycznie co zrzucić, żeby tutaj pokazać. Sędziowie dodatkowo oceniają tego typu elementy, szczegóły, sylwetki. Oczywiście będzie możliwość zrobienia sobie zdjęcia zarówno z Renatką, jak i z Jackiem. Pamiątkowego, na pewno warto porównać swoją sylwetkę do tutaj naszych tutaj gości.
Tak jak mówię, Jacka praktycznie codziennie można spotkać w klubie Energii, ulica Gagarina, osiedle Ustronie. Taki człowiek, który można powiedzieć zawsze ćwiczy, później kręci na rowerku, to jest właśnie on. Ja pamiętam, co nie wejdę do tego klubu, to Jacek śmiga albo z ciężarami, albo tutaj kręci na rowerku, żeby spalić tkankę tłuszczową. Brawa jeszcze raz dla niego. Naprawdę bardzo ładny pokaz, świetna muzyka. To jest ważne, bo wielu zawodników ma problem z tym, że nie potrafi ładnie pozować. U Jacka jest to po prostu coś pięknego, dobrze sobie daje radę, sędziowie to dodatkowo oceniają. Teraz zapytam Jacka, niech troszeczkę ochłonie, bo pozowanie wymaga naprawdę dużego wysiłku. To się wydaje tak, to nie jest tak jak przed lustrem przypiąć biceps i to wszystko, żeby ładnie, tak samo ładnie się prezentować, musi przypiąć wszystkie mięśnie, ponieważ musi je jak z najlepszej strony zaprezentować tutaj widzom, sędziom. Jest to naprawdę trudne. To efekt taki, że tutaj przy przypinaniu zawodnik troszeczkę drga, to jest efekt dużego odtłuszczenia, właśnie odwodnienia. Często zawodnicy potrafią nawet na kilka dni przed zawodami zrzucać po 4-5 kg, ale to jest tylko woda, nie tłuszcz, nie tkanka tłuszczowa, tylko duże odwodnienie. Później muszą się nawodnić, ponieważ jest to troszeczkę już wtedy niebezpieczne dla zdrowia. No tutaj naprawdę sylwetka, wysoki poziom tutaj umieśnienia i jeszcze raz brawa dla Jacka. Jacek tutaj już, może go tutaj odciągnę od Państwa i zadam mu kilka takich szczegółowych pytań na pewno, które zainteresują Was. Jacku, powiedz mi, jak długo już się bawisz w kulturystykę? Jeżeli chodzi, może powiedz, kiedy zacząłeś trenować, a kiedy zacząłeś startować?
Trenuję kulturystykę 16 lat. Zacząłem trenować, jak miałem 15 lat. I po 5 latach zadebiutowałem na Mistrzostwach Polski Juniorów, na których zdobyłem wicemistrzostwo Polski od razu w debiucie.
No, gratulacje, naprawdę dobry wynik, bardzo szybko wstąpiłeś na scenę, ale tak to jest, albo się trzeba z tym urodzić, albo po prostu, no, trudno już to nabyć, takie chęci do walki, do startów. Powiedz mi, jak często trenujesz, jak wygląda w skrócie twój trening, może powiesz coś więcej.
Odkąd pamiętam, to trenuję co drugi dzień na siłowni. Taki system najlepiej mi odpowiada, gdyż jest pełna regeneracja w trakcie dnia wolnego. A jeśli przygotowuję się do zawodów, to jeszcze dochodzą ćwiczenia aerobowe 2 razy dziennie po godzinie, rano i wieczorem. Siłownia co drugi dzień.
To jest ważne właśnie to, co Jacek powiedział, bo wiele osób wychodzi z założenia, że wystarczy śmigać na siłownię, codziennie dźwigać ciężary i będzie się dużym. To niestety tak nie jest. Rzadszy trening jest skuteczniejszym treningiem.
No jest jedno miejsce, gdzie taki częsty trening się sprawdza i miałem okazję odwiedzić jako gość to miejsce. Był to zakład karny, ale no tam panowie, którzy sobie trenują, no mają trochę więcej wolnego czasu, czasu na regenerację, mogą sobie pozwolić na częstsze treningi. Tutaj jeżeli dochodzi praca, obowiązki codzienne, więc ciężko, ciężko tak często trenować. Zwróćcie uwagę, że aż 2 godziny poświęca na trening aerobowy. Trening aerobowy to jest trening, który spala tkankę tłuszczową, czyli powiedz z jakiego przyrządu i jak wygląda twój trening aerobowy, jak to wykonujesz?
Korzystam z różnych przyrządów, dlatego żeby się organizm nie przyzwyczaił, żeby były lepsze efekty. Także biegam, chodzę na orbitreku, pływam, czasami boksuję na worku, na rowerku jeżdżę, także wszechstronność, żeby jak najlepsze efekty były, żeby organizm się nie przyzwyczajał.
To jest bardzo ważne właśnie, żeby się nie ograniczać tylko do jednej rzeczy, żeby być wszechstronnym. To, co Jacek mówi właśnie, żeby nie było monotonii. W kulturystyce, w siłowni, w każdym sporcie jest to niezmiernie ważne, żeby zmieniać właśnie metody treningowe. Powiedz mi jeszcze, ciekawe, u każdego zawodnika to widać, która grupa mięśniowa jest ulubioną grupą. Możesz powiedzieć? Ciekawe, czy widzowie dobrze tutaj obstawiali.
Jeśli jestem na rzeźbie, to mięśnie brzucha i talia ogólnie, a na masie lubię klatkę piersiową i ramiona.
Właśnie, zwróćcie uwagę, jak tutaj Jacek ma genetykę bardzo, bardzo fajną do startu, ponieważ ma wąską talię, szerokie barki, dzięki temu jest tak zwana litera V. No z talią jest problem w większości zawodników tutaj, no często jest tak, że są sylwetki takie kwadratowe bardziej, prostokątne, u Jacka jest typowy trójkąt. Naprawdę warto pochwalić, docenić tutaj, zobaczyć szczegóły, tak jak mięśnie skośne brzucha, które są bardzo trudne do uzyskania. O, teraz doskonale widać. Tutaj te bruzdy to już są tylko żebra, które są pokryte tutaj właśnie mięśniami brzucha. Powiedz, Jacku, może troszeczkę o suplementach. Wiem, że stosujesz suplementy i odżywki i są nieodzownym twoim tam uzupełnieniem codziennej diety.
Tak, odżywki są konieczne, gdyż w normalnym jedzeniu nie znajduje się tyle białka, które jest potrzebne do budowania mięśni, dlatego korzystam przez cały rok z odżywek białkowych. Dodatkowo kreatyna jest to najmocniejszy suplement dozwolony. I aminokwasy, BCA, glutamina, witaminy, to są podstawowe suplementy.
No tutaj właśnie ciekawostka, jak zadzwoniłem do Jacka pierwszy raz, poprosić go o pokaz, zapytałem się po prostu, no zaproponowałem mu jakieś odżywki, suplementy. No Jacek powiedział, no dobrze będzie tam jakiś aminokwasy, to parę kilo białka i się na pewno dogadamy. I się dogadaliśmy, jak widać. Jeszcze raz dziękuję Jackowi za pokaz, za prezentację tutaj przed radomską publicznością. Mam nadzieję, że tak samo zobaczymy Cię tutaj nie ostatni raz, że jeszcze będziesz naszym gościem, czy to na tej imprezie, czy na innej. Będzie progres formy. Tutaj jeszcze na pewno, co jest ograniczeniem dla dużej ilości zawodników, to są też możliwości finansowe, ponieważ sport taki sylwetkowy jak kulturystyka czy fitness niesie za sobą dużo wyrzeczeń. Dieta też odpowiednio kosztuje. Może nie będziemy mówić już o takich kwotach, ale na pewno tutaj bez wsparcia innych osób, czy znajomych, czy tutaj rodziny, ciężko sobie poradzić na tym rynku. Jeszcze raz dziękuję bardzo, brawa dla Jacka, cieszę się, że byłeś naszym gościem. Jakbyś mógł właśnie to, co tutaj często jest robione na najbardziej profesjonalnych zawodach, podejść do publiczności, pokazać się z bliska. Mam nadzieję, że jeszcze nie zmarzłeś, bo tutaj my tu jesteśmy ubrani, a ty sobie tak dryptasz, prawie że topless, więc... Ale zrób przyjemność tutaj, zwłaszcza żeńskiej publiczności, która chce na pewno zobaczyć, jak to z bliska się prezentuje wszystko. Czas dla fotoreporterów, można porobić zdjęcia. Jeżeli ktoś chce zrobić sobie zdjęcie, tam po lewej stronie jest wejście, tam Jacek zaraz podejdzie, będziecie mogli sobie troszeczkę fotek porobić. No i zaczynamy! Widzimy różnego rodzaju obalenia, teraz walka w parterze, trochę zapasów. Mieszane sztuki walki rządzą się tym, że różne style walki są tutaj dozwolone. Takie kopnięcia też są dozwolone.
Musi być tak, jak nic.
Różnego rodzaju blokady na ręce, na nogi. Walki często toczą się na takiej właśnie macie, często na ringu. Inne walki toczą się też w klatkach. Teraz piękny low kick widzieliśmy. Bardzo bolesne kopnięcie. O, tutaj próba założenia dźwigni na nogę.
Zwykły chłopak jak ja, jak ty, zawziętość, umiejętność, walczysz, walczysz. Walczysz, musisz wygrać, walczysz, musi być tak, jak nic. Chodzisz, walczysz, wygrywasz, jak nic.
Chłopacy teraz w stójce, próba, zobaczymy, czy będzie jakieś obalenie, czy uderzenie, może jakaś obrotówka.
Wygrywasz jak nic. Polska zaciętość, której nie złamią nikt.
O, tutaj.
Taki dziś, odpowiedź na krzywdy.
O, proszę bardzo.
Przestać wierzyć, na chwilę przestać żyć, a żaden z nas nie ma czasu umierać.
Bardzo kontaktowy sport, jak widać.
Teraz, teraz, teraz.
Tutaj uderzenia w głowę. Proszę zwrócić uwagę na rękawice. To nie są pełne rękawice, to są rękawice do walk w MMA. Taka rękawica, uderzenie z takiej rękawicy jest dużo bardziej bolesne niż z rękawicy jakiejś tam bokserskiej, ponieważ praktycznie nie ma tam dużej ilości pianki. Można uderzyć kostkami.
To walczące polskie serce.
O, mamy tutaj mamy defekt. Pewnie nie poddają się zawodnicy. Ja pamiętam, raz widziałem taką walkę, gdzie ciekawa rzecz się zdarzyła. Jednemu z zawodników wypadła szczęka. I co ciekawe, rywal, żeby był problem ze znalezieniem dodatkowej szczęki, nie mogli znaleźć tej szczęki. Rywal wyrzucił szczękę i walka toczyła się dalej. To było naprawdę coś niesamowitego. Tutaj zawodnicy, to jest też ciekawe, no, zauważywszy, no, jest tutaj duża może agresja, może chęć wygranej, ale zawodnicy po walce normalnie się przytulają, dziękują sobie, gratulują zwycięzcy, doceniają tutaj kunszt, technikę. No, widzieliśmy kopnięcie tutaj.